Zapraszamy na kolejny magazyn ZINA czwartej Ligi. Za nami dwudziesta druga kolejka spotkań. Tradycyjnie zaczynamy od wizyty na arenach pierwszej grupy śląskiej. Lider Raków Częstochowa gościł na stadionie w Jaworznie. Szczakowianka musiała przełknąć gorycz wysokiej porażki zero sześć.
Byliśmy bardzo konsekwentni w realizacji tego, co sobie założyliśmy przez cały mecz. Bardzo podobnie układał się ten mecz do ostatniego meczu z Wartą Zawiercie, też po dwudziestu minutach mieliśmy trzy zero. Niestety tamten wynik dla nas, tamten mecz zakończył się wynikiem bardzo niezadowalającym. I też taką wyciągnęliśmy z tego bardzo dobrą lekcję na, no mam nadzieję, na przyszłość, a podkreśliliśmy to w dzisiejszym meczu, że nie zadowalało nas to trzy zero i dalej byliśmy konsekwentni w grze, bardzo dobre zmiany, bardzo dobrze. Każdy zawodnik, który wchodził na boisko, dawał kolejną jakość i, i finalnie ten mecz kończymy z wysokim wynikiem i uważam, że też dobrą, dobrą grą.
W Katowicach na boisku Kolejarza drużynie Śląska Demarko Świętochłowice hokejowy wynik zaserwowali piłkarze Rozwoju Katowice, którzy wygrali aż dziewięć zero. Pięć goli wbił Grabicki, dwa Kwiatkowski, a po jednym dołożyli Lazar i Cieślar.
Zagraliśmy bardzo dobrze, tam mieli oni kilka sytuacji, aczkolwiek bramkarze zagrali bardzo dobrze, cała linia obrony i uważam, że wszyscy dobrze bronili, stąd ten wynik.
To jest też szansa e, dla młodych zawodników, e, też właśnie wchodzą, pokazują to, jak dzisiaj zadebiutował e, nasz bramkarz Wojtek. E, gratuluję mu tego. E, no ale tak jak widać, jest duża rywalizacja. E, no na pewno jestem szczęśliwy z tego, no bo nie na co dzień się strzela pięć bramek, ale e, cieszy mnie na pewno to, że, że tak wysoko wygrywamy tutaj u siebie.
Patryk za, naprawdę zapracował na tą, na tą sytuację, w której w tym momencie się znalazł, bo znalazł się praktycznie u samej góry tej, tej listy strzelców bramek na tym poziomie. Dla niego to jest świetna sprawa, bo, bo ma kolejny, to jest taka motywacja do kolejnej pracy, bo jeżeli jesteś blisko już czegoś na wyciągnięcie ręki, no to spinasz się i jazda po to.
To był wymarzony prezent na osiemnaste urodziny Kupsona, czyli Jakuba Myśliwczyka. W Bytomiu przy Modrzewskiego podział punktów po remisie dwa dwa. Wynik spotkania otworzył Wróbel. Goście wyrównali po trafieniu Małolepszego dziesięć minut później. A dla kogo ta kołyska?
Że dziewczyna czuje się bardzo dobrze, syn tak samo, wszyscy są zdrowi, także bardzo się cieszę.
Serdecznie gratulujemy, a wracając do wątku sportowego, M K S Myszków schodził na przerwę, prowadząc dwa jeden po trafieniu Marka, ale w końcówce meczu wynik ustalił piłkarz Szombierek Sulecki.
Popełniliśmy dwa bardzo, bardzo szkolne błędy indywidualne i dlatego wracamy z punktem.
No uważam, że w pierwszej połowie byliśmy zdecydowanie lepszym zespołem i mogliśmy strzelić więcej niż dwie bramki. Aczkolwiek na drugą połowę wyszliśmy trochę, nie wiem, jakby zaspani.
Zawodnicy mieli instrukcje, które, które powinni zrealizować. Jakaś dziwna niefrasobliwość w pierwszej połowie zdecydowała, że straciliśmy tak bramki, jak straciliśmy.
Wicelider stawki Ruch Radzionków pojechał do Przyszowic na mecz z ostatnią drużyną pierwszej grupy śląskiej czwartoligowców, czyli Jednością. Cidry wygrały trzy zero, ale nie był to dla nich spacerek.
Wiemy, że Przyszowice u siebie są e, długo trwają w takim e, wydaniu skonsolidowanym, zjednoczonym i, i ciężko ich złamać. Nam się to, to udało od początku i to też zaowocowało końcowym, końcową wygraną. Cenne, mocno zapracowane punkty i no, no, no najważniejsze.
Nie patrzymy w zasadzie na przeciwników, no, ka każdy mecz chcemy wygrać następny i to się w zasadzie liczy. Gdzieś tam na tabelę też się staramy nie patrzeć, po prostu wiemy, że mamy zrobić swoje na boisku i to się liczy.
Teraz odwiedziny w Siewierzu. Przemsza podejmowała zespół Podlesianki. Katowiczanie po poprzedniej serii spotkań mieli o czym myśleć. Przypomnijmy, przegrali bowiem zero trzy u siebie ze Szczakowianką. Przywiezienie punktów z Siewierza było sprawą konieczną. Wynik otworzył w piętnastej minucie Bartosz Nowotnik w takich oto okolicznościach.
Ciągnąłem dwóch zawodników przed sobą, troszeczkę przytrzymałem piłkę. Nowo idealnie nabiegał i, no i zrobił to, co powinien.
W pięćdziesiątej pierwszej minucie bramkarza Przemszy do kapitulacji zmusił Bartłomiej Kędzierski, a wynik w sześćdziesiątej trzeciej ustalił Dominik Badora.
Już wcześniej krzyczałem Kacprowi, żeby mi zagrał, ale bardzo dobrze się zachował. Ściągnął jeszcze troszeczkę, pociągnął jeszcze piłkę do boku, zagrał mi, ona mi podskoczyła i na początku chciałem ją przyjmować, ale ona i tak idealnie podskoczyła, że mówię, uderzam z zewnętrznego i mówię, albo wejdzie, albo nie wejdzie, no i, no i udało się.
Odebrałem piłkę rywalowi, pociągnąłem akcję, podałem do środka do Kędziera, który oddał ładny strzał, no i, i cieszy to bramkę na pewno.
Trzeba sobie powiedzieć, że takie zwycięstwa smakują naprawdę niesamowicie. Przyjeżdżamy tu zdziesiątkowani tak naprawdę przez kartki, przez kontuzje, przez różne inne rzeczy. No i wywozimy z tego bardzo trudnego terenu trzy punkty. Dla nas to też było ważne zwycięstwo po zeszłotygodniowej porażce. No zespół naprawdę zagrał się bardzo dobrze, zostawił kupę zdrowia, no i my po prostu się cieszymy.
Rzućmy okiem na komplet wyników pierwszej grupy śląskiej czwartoligowców. Polonia Łaziska Górne pokonała jeden zero Gwarka Ornontowice. Warta Zawiercie wygrała cztery trzy z Unią Dąbrowa Górnicza. Bez bramek w meczu Unii Kosztowy z Unią Rędziny. Liderem tabeli niezmiennie rezerwy Rakowa. Cztery punkty straty ma wicelider z Radzionkowa. Trzecia lokata Rozwój Katowice trzydzieści dziewięć punktów. Dolne rejony tabeli zajmują czternasta Polonia Łaziska Górne, Unia Rędziny i Jedność Przyszowice.
W dwudziestej drugiej serii spotkań drugiej grupy śląskiej czwartoligowców również kibice mieli sporo radości ze strzelanych licznie goli. Choćby w Bielsku Białej na boisku na Górce, gdzie rezerwy Podbeskidzia podejmowały Unię Książenice. Bielszczanie wygrali cztery jeden. Do Gorzyc na mecz z Czarnymi przyjechał lider drugiej grupy, czyli rezerwy G K S-u Tychy. Zespoły podzieliły się punktami, po końcowym gwizdku był remis dwa dwa. Worek z bramkami rozsupłał w dziesiątej minucie Michał Paluch. Gospodarze odpowiedzieli siedem minut później za sprawą Kamila Kucharskiego. W trzydziestej dziewiątej minucie z gola cieszył się Kajetan Rutkowski. Wyrównał w siedemdziesiątej ósmej piłkarz gospodarzy Krzysztof Warlo, uskrzydlając kibiców i kolegów z zespołu. Teraz zobaczmy, co działo się w Czańcu. Drużyna miejscowego L K S-u okazała się gościnnym gospodarzem. Po golu Filipa Gajdy z dwunastej minuty Drzewiarz Jasienica wywiózł komplet punktów, pokonując wyżej notowanego rywala. Wicelider z Bełku wygrał trzynasty mecz w sezonie. Dekor wygrał z Rowem tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt cztery Rybnik dwa do jednego. Autorem obu goli dla gospodarzy był Patryk Joachim, który posyłał piłkę do siatki bramki rywali w minutach trzydziestej piątej i siedemdziesiątej pierwszej. A w doliczonym czasie bramkę dla Rybniczan strzelił Oliwier Wiora. Aż siedem goli zobaczyli natomiast kibice, którzy zasiedli na obiekcie przy Sportowej w Ustroniu. Kuźnia podejmowała M R K S Czechowice-Dziedzice. Wynik meczu sąsiadów z tabeli otworzył w szóstej minucie Paweł Kozioł. Goście podwyższyli prowadzenie w dwudziestej minucie po golu Adama Matusza. Chwilę później Michał Pietraczyk poderwał z krzesełek kibiców gospodarzy. Ustronianie cieszyli się z gola ponownie w trzydziestej ósmej minucie, a w pięćdziesiątej prowadzenie Kuźni dał Mykola Buj. Pięć minut później bramkarza M R K S-u pokonał Michał Pietraczyk. Gol z siedemdziesiątej drugiej minuty to dzieło Pawła Kozioła. Kuźnia Ustroń, M R K S Czechowice-Dziedzice cztery do trzech. W innych meczach dwudziestej drugiej kolejki Spójnia Landek przegrała z rezerwami Piasta Gliwice jeden trzy, a Orzeł Łękawica uległ zero do jednego Unii Turza Śląska. Czarni Góral Żywiec wycofali się z rozgrywek, zatem trzy punkty zostały dopisane do konta L K S-u Bestwina. Na prowadzeniu rezerwy G K S-u Tychy, druga lokata Dekor Bełk, trzecie miejsce Unia Turza Śląska. Dolne rejony tabeli zajmują zespoły z Książenic, Bestwiny i Żywca. To wszystko w tym wydaniu naszego magazynu ZINA czwartej Ligi. Tradycyjnie kierujemy podziękowania do klubów, które współtworzą nasz magazyn, za przesłane materiały. Wracamy za tydzień. Do zobaczenia.